Razy więcej okazji do pomocy. 3 razy więcej ruchu. Gdy pojawia się ból, mamy Traumon.
Pierwszy w Polsce. Bardzo dobrze się wchłania i 10 razy lepiej koncentruje się w miejscu bólu.
Traumon mi pomógł, to i ja pomagam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból. Teraz większa tuba to więcej pomocy.
Od razu się w nim zakochałam.
Odkryj Hialuronik Aloe Jelly z kwasem hialuronowym i ekstraktem z aloesu.
Wspaniale się wchłania.
Moja skóra jest sprężysta i ukojona.
Cudownie nawilżona.
Ty też wybierz Hialuronik Aloe Jelly od Garnier. Naturalnie.
Są pomysły, jest wsparcie. O wyższości żywności wysokiej jakości. Agnieszka Wurszt-Kwiatkowska, dzień dobry. Zapraszam na Agrobiznes. Gdy nadciąga zima, najlepsza gęsina. Sezon właśnie się zaczyna. Szaleństwo ustało. Na stacjach paliw stabilizacja. Europa, Chiny, Japonia. Grypa ptaków nie zna granic.